Chcesz, by Twoja kostka brukowa wyglądała jak nowa przez długi czas i była odporna na zabrudzenia? Nasz impregnat to idealne rozwiązanie. Krok pierwszy. Zanim zaczniesz, oczyść dokładnie powierzchnię z kurzu, brudu i innych zanieczyszczeń. Krok drugi. Dokładnie wymieszaj preparat, aby uzyskać równomierne połączenie składników. Krok trzeci. Za pomocą pędzla lub wałka nałóż preparat na powierzchnię. Po dwudziestu czterech godzinach od nałożenia impregnatu Twoja kostka brukowa zyska pełną ochronę przed wodą, plamami i innymi zabrudzeniami. Efekt mokrej kostki jest jednym z największych atutów tego preparatu. Zabezpieczona powierzchnia nabiera głębokiego, nasyconego koloru, a wygląd kostki przypomina świeżo zamoczoną. A teraz czas na test. Wylewamy olej, kawę i herbatę na zabezpieczoną powierzchnię. Zobacz, jak plamy łatwo usunąć. Na niezabezpieczonej powierzchni zostaną one na długo. Dzięki impregnacji Twoja kostka brukowa pozostanie czysta i odporna na zabrudzenia przez długi czas, co znacząco ułatwia jej utrzymanie w perfekcyjnym stanie.